Panie Sławomirze, jak się panu podobał film?
No, jesteśmy pod wrażeniem tego filmu. Rzeczywiście produkcja jest bardzo e, dobrze zrobiona od strony rzeczywiście filmowej, ale przede wszystkim pokazuje tą rzeczywistość, którą my jako pokolenie średnie przeżywaliśmy. Ja uważam, że ten film jest, e, zasługuje przede wszystkim na to, aby pokazać go młodym ludziom. E, my już e, często odchodzimy od tamtych czasów, zapominamy o tym, jakim państwem byliśmy. Dzisiejszy pokaz jeszcze raz nam uświadomił to, że Polskie było suwerenne. Te sceny, które przewijają się przez dzisiejszy film, kiedy marszałek Kuligow wydaje rozkazy polskim oficerom, kiedy przed nim stają na baczność.
Przenosi ich do Egiptu nawet.
No właśnie. I znajdują się ludzie, którzy chcą z tym złem, imperium zła walczyć. Kukliński absolutnie pokazany jest tutaj w świetle autentycznie, obiektywnie człowieka, który podjął nierówną walkę z całym imperium. Jak się okazało, historia ma takie przykłady, prawda? Nawet przy użyciu właśnie pojedynczych ludzi, takich działań, jakie Kukliński podjął, potrafi zwyciężać. Dzisiaj żyjemy w wolnym kraju i ten film bardzo mocno pokazuje, że czasami właśnie to, że nawet kiedy jesteśmy samotni, ale kiedy jesteśmy przekonani, że prawda jest po naszej stronie, podejmujemy działanie, to jesteśmy, możemy być pewni, że to, to zwycięży. Tej pewności wtedy nie było oczywiście, były całe uwarunkowania związane z obaleniem systemu. Kukliński jest jednym z elementów, który rzeczywiście przyczynił się i tu niewątpliwie ten podtytuł Szpieg, który obalił komunizm, jest jak najbardziej adekwatny, ale pamiętajmy o tym, że to jest wysiłek e, chociażby właśnie Solidarności, prawda, która w tym czasie powstała, e, ludzi, którzy chcieli e, walczyć. Kukliński jest symbolem właśnie tamtego czasu i ten symbol jest przepięknie pokazany w dzisiejszym filmie.
Film taki bardzo hollywoodzki, pościgi, wypadki, strzelanie tylko brak.
Hollywoodzka rzeczywiście produkcja, ale osadzona w polskich realiach. Tutaj rzeczywiście nie ma jakichś fajerwerków wirtualnych. Pokazany jest rzeczywiście taką dobrą, warsztatową, dawną hollywoodzką produkcją. Więc ja tutaj nie widzę też jakby takich zastrzeżeń, które mogą być formułowane, że to jest czysto hollywoodzka, szpiegowska historia. Jest autentycznie pokazane przeżycia właśnie ludzi, przeżycia rodzin, rodziny Kuklińskiego. Dlatego myślę, że przede wszystkim powinniśmy ten film proponować i pokazywać młodemu pokoleniu.
Jednym słowem polecamy.
Zdecydowanie tak. Bardzo wierzę, że ten film będzie naprawdę cieszył się ogromną popularnością w polskich kinach z udziałem polskiej młodzieży i publiczności.
Dziękuję bardzo.